Witam wszystkich na naszym kanale. Zobaczcie, jak odzyskać dane z macierzy RAID zbudowanej na urządzeniu NAS firmy Western Digital, jak otworzyć macierz RAID, jak dodać folder sieciowy oraz jak odzyskać dane z nieużytecznego NAS-a.
Jeśli chcecie odzyskać usunięte dane, wyświetlić lub przywrócić wyczyszczoną historię przeglądarki internetowej, Hetman Software pomoże Wam w tym. Kliknijcie na link z opisu, pobierzcie i zainstalujcie potrzebny program bezpłatnie, uruchomcie analizę dysku. Programy te wyświetlają dane dostępne do odzyskiwania i można je przeglądać oraz zwracać. Na naszym kanale i na naszym blogu znajdziecie rozwiązanie każdego problemu, począwszy od instalacji systemu, jego konfiguracji i korekty pojawiających się problemów i błędów, a skończywszy na optymizacji urządzeń mobilnych. Nasi specjaliści chętnie odpowiedzą na Wasze pytania w komentarzach do klipów lub artykułów.
NAS jest urządzeniem służącym jako serwer plików udostępniający dane różnym klientom. Zazwyczaj technologia RAID jest stosowana w celu zwiększenia niezawodności i przechowywania danych i konsolidacji wielu dysków w jednym urządzeniu pamięci masowej. Jednak nawet najbardziej wytrzymały typ RAID nie jest w stanie uchronić danych przed utratą. Awaria sprzętu i oprogramowania, błędna konfiguracja, przypadkowe usunięcie i sformatowanie dysku nie są zależne od niezawodności RAID i w każdej z tych sytuacji spowodują 100% utraty ważnych danych. Odzyskiwanie informacji z NAS polega na demontażu urządzenia, podłączeniu dysku bezpośrednio do komputera i użyciu oprogramowania do odzyskiwania danych. NAS są zwykle uruchamiane przez system operacyjny Linux, więc ich wolumeny są sformatowane dla dysków plików opartych na systemie Linux, takich jak Ext, XFS i BTRFS, więc należy szukać wsparcia dla tych przy wyborze oprogramowania do odzyskiwania. W poniższym filmie zajmiemy się odzyskiwaniem danych z 4-dyskowego modelu WD ShareSpace WDA4NC40000. Na początek przyjrzyjmy się procesowi budowania macierzy RAID. Dla przykładu pokażę, jak zbudować RAID 5. Otwórzcie menu zarządzania serwerem WD ShareSpace NAS. Przejdźcie do trybu zaawansowanego. Kliknijcie kartę pamięć masowa, a następnie kliknijcie kafelek zarządzania wolumenami i RAID. Domyślnie po instalacji systemu z dysków podłączonych do urządzenia tworzony jest wolumen komputeryzowany, innymi słowy, wszystkie dyski są łączone w jeden.
Aby zmienić poziom RAID, należy wybrać żądany poziom RAID, w moim przypadku RAID 5 i kliknąć Potwierdź. Po ostrzeżeniu, że proces ten spowoduje usunięcie wszystkich danych, a proces odbudowy RAID 5 może potrwać 16-17 godzin, kliknijcie przycisk OK. Proces RAID został uruchomiony i konfiguracja RAID została pomyślnie zmieniona. Trwa resynchronizacja, formatowanie. Widzimy nasz wolumen RAID 5 składający się z trzech dysków. Ostatnia kolumna pokazuje jego status, trwa odbudowa. Teraz musimy poczekać na jego zakończenie, aby utworzyć folder sieciowy i zapisać dane na dysku. Podczas gdy nasz RAID jest zbudowany, aktywujemy protokół sieciowy FTP, aby odzyskać dostęp do pamięci masowej. W tym celu należy utworzyć kartę sieć obsługi i łączyć FTP, zaznaczając pole wyboru i klikając przycisk Prześlij. Po zakończeniu przebudowy macierzy dyskowej będzie można tworzyć foldery sieciowe. Aby utworzyć, należy otworzyć zakładkę Storage, foldery publiczne. Aby dodać nowy, należy kliknąć na znak plusa. Następnie podać nazwę nowego katalogu, opis, zaznaczyć usługę sieciowe i zatwierdzić. Następnie skonfigurujcie dostęp do folderu sieciowego. Umożliwię powszechny dostęp, zaznaczając tutaj pole Potwierdź. Gdy jest już dostępne, przejście do dysku sieciowego i zapiszcie na nim dane. Awarie sprzętu lub oprogramowania, błędy konfiguracji, przypadkowe usunięcie, formatowanie itd. Mogą spowodować utratę ważnych danych z macierzy dyskowej urządzenia NAS. W celu odzyskiwania informacji w każdym z tych scenariuszy potrzebne jest niezawodne narzędzie. Hetman RAID Recovery to kompleksowe rozwiązanie do odzyskiwania danych NAS, które pomaga odzyskać pliki w różnych scenariuszach. Oprogramowanie obsługuje większość popularnych systemów plików, w tym systemie NAS. Narzędzie posiada automatyczny mechanizm zaawansowanego skanowania, który znajdzie informacje potrzebne do odzyskiwania danych, sektor początkowy RAID, rozmiar bloku, liczbę i kolejność dysków. Odzyskiwanie danych z NAS jest możliwe zarówno ze stacji jednodyskowych, jak i macierzy dyskowych wyposażonych w RAID. Należy pamiętać, że przed rozpoczęciem odzyskiwania danych należy przygotować wolne miejsca na dysku równe pojemności danych, które zamierzamy odzyskać w celu skopiowania odzyskiwanych danych z NAS. Wyjmijcie dyski z NAS i podłączcie je do komputera z systemem operacyjnym. Upewnijcie się, że wszystkie dane są rozpoznawane przez system Windows zarządzania dyskami. Aby rozpocząć, kliknijcie prawym przyciskiem myszy na menu Start i otwórzcie zarządzanie dyskami. Jeżeli zostaniecie poproszeni o zainicjowanie dysków, w żadnym przypadku nie zgadzajcie się na to, ponieważ może to spowodować ich nadpisanie.
Jeśli próbujecie odzyskać dane z RAID 5 i nie ma wystarczająco dużo gniazd na płycie głównej komputera, do którego zamierzacie podłączyć dyski, można podłączyć jeden dysk mniej, całkowita liczba dysków NAS, jak ten typ RAID pozostawia funkcjonalny bez jednego dysku. Zainstalujcie Hetman RAID Recovery na swoim komputerze i uruchomcie oprogramowanie. Dzięki mechanizmowi automatycznego skanowania narzędzie przeskanuje dyski, odejmie z nich informacje serwisowe i ponownie złoży zniszczony RAID. Na dole wyświetlane jest podsumowanie informacji o RAID. Sprawdźcie, czy oprogramowanie poprawnie go zidentyfikowało. Jeżeli parametry są nieprawidłowe, należy zbudować macierz ręcznie w programie RAID Builder. Aby wyszukać informacje, kliknijcie prawym przyciskiem myszy na dysku Otwórz, wybierzcie typ analizy i rozpocznijcie skanowanie. Oprogramowanie przeanalizuje dyski i wyświetli ich zawartość po zakończeniu. Jak widać, program odnalazł wszystkie dane, które znajdowały się na dyskach macierzy. W przypadku RAID 5 działa nawet bez jednego dysku. Zaznaczcie pliki, które chcecie odzyskać i kliknijcie Przywróć. Następnie określcie ścieżkę, w której chcecie je zapisać i kliknijcie Przywróć ponownie. Po zakończeniu procesu odzyskiwania pliki będą w folderze wzdłuż określonej ścieżki. Oprogramowanie jest również w stanie odzyskać dane w przypadku przypadkowego skasowania lub sformatowania dysku. Po analizie zobaczcie usunięte pliki oznaczone czerwonym krzyżykiem. Dostępny jest pogląd, który ułatwia znalezienie poszukujących zdjęć, filmów i dokumentów.
Znajdźcie przypadkowo usunięte dane i odzyskajcie je. Podczas analizy macierzy RAID systemem operacyjnym oprogramowanie wyświetla wiele macierzy, macierz lustrzaną z systemem operacyjnym i piątą macierz z danymi. W przypadku konieczności odzyskiwania danych w folderze systemowym należy przeanalizować macierz RAID, na której znajdują się pliki systemowe. Hetman RAID Recovery jest łatwy w użyciu. Automatycznie odnajduje wszystkie parametry wymagane do odzyskiwania danych, takie jak sektor początkowy RAID, rozmiar bloku i kolejność dysków. W przypadku uszkodzenia dysku lub nadpisania informacji serwisowych, oprogramowanie może nie być w stanie zbudować RAID automatycznie. Jeżeli znacie parametry uszkodzonej macierzy, możecie to zrobić ręcznie za pomocą programu RAID Builder. Otwórzcie konstruktor, wybierzcie w tym oknie opcję Create Manual. Wypełniamy pola danych o naszej macierzy, typ RAID, kolejność i wielkość bloków. Dodajemy dyski, z jakich się składa.
Strzałkami ustawiamy ich kolejność, brakujące uzupełniamy, klikając na znak plusa. Z reguły, jeśli parametry są poprawne, RAID będzie miał przynajmniej jedną partycję na dole. Rozwińcie go, aby sprawdzić, czy znajdują się w nim właściwe foldery. Jeżeli wyświetlane są wymagane foldery, RAID został zbudowany prawidłowo. Po określeniu wszystkich parametrów kliknijcie Dodaj, a następnie menedżer dysków zostanie otwarty i RAID powinien się pojawić. Aby przywrócić, przeanalizujcie dodaną właśnie macierz. Poszukujcie plików, które chcecie odzyskać, zaznaczcie je i przywróćcie. I to już wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że to wideo było dla Was przydatne. Nie zapomnijcie kliknąć łapkę w górę i zasubskrybować naszego kanału. Zadawajcie swoje pytania w komentarzach pod filmem. Dziękujemy za oglądanie. Pa, pa!